Dzisiaj rozpoczynają się rozgrywki największych regat w Polsce. Volvo Gdynia Sailing Days. Volvo Car Poland po raz ósmy jest sponsorem tytularnym i głównym tej imprezy. Jesteśmy zaangażowani w żeglarstwo zarówno na tym poziomie regionalnym, jak i na tym poziomie globalnym.
To już 20. edycja tej imprezy, a ósma przy współpracy Volvo. No przede wszystkim wydarzenie, które jest wspaniałym przykładem współpracy Volvo Car Poland jako partnera biznesowego miasta Gdyni i Polskiego Związku Żeglarskiego pod patronatem Ministerstwa Sportu i Turystyki.
To jest jedna z najważniejszych imprez w kalendarzu Gdyni sezonu. Cieszymy się, że ten projekt ewoluował przez tyle lat, stał się ponadwymiarowy. To nie jest tylko sport, to nie jest tylko promocja miasta, ale też rekreacja.
W tej imprezie startuje blisko 1500 zawodników. Niemal wszystkie klasy, które sportowe i również amatorskie, które pokazuje polskie żeglarstwo. Celem tej imprezy jest przedstawienie całego spektrum żeglarstwa, właśnie od tych najmniejszych łódek do największych, żeby pokazać, jak wspaniały jest to sport. Zdecydowanie wpisuje się to we wspólną strategię naszych wszystkich organizacji, co też dodaje kolejnej cegiełki do sukcesu tej imprezy.
Gdynia wciąż jest największą imprezą żeglarską w Polsce, ale zmienia się jedna rzecz. Volvo Ocean Race, te wielkie oceaniczne regaty rozgrywane w latach 2001-2018 zmienią prawa i właściciela. W kolejnej edycji Volvo wystawi swoją drużynę, która będzie uczulała całą ludzkość, że tych plastików, które produkujemy, powinniśmy produkować mniej albo wcale. Zresztą w Gdyni dla dzieciaków będą również prowadzone zajęcia, takie, w których dzieci będą mogły tworzyć zabawki na zasadzie pewnego recyklingu, upcyclingu, a więc aby tym odpadom dać jeszcze jedno życie.
Nasze imprezy realizujemy już w ten sposób, żeby ograniczać wszelkiego rodzaju plastiki, które są bezwzględnie niekorzystne, ale przede wszystkim, żeby edukować młodzież i uczestników w tym zakresie.
Ten ekologiczny aspekt wysuwa nam się na pierwszy plan. Jeden z naszych samochodów miał dywaniki wykonane z tworzyw sztucznych, a te tworzywa zostały pozyskane ze starych rybackich sieci. Druga rzecz to to, że od 2025 roku wszystkie tworzywa sztuczne, których będziemy w samochodzie używali, aż 1/4 tych tworzyw będzie pochodziła z recyklingu. To jest bardzo ambitny projekt, który właśnie w tej chwili jest realizowany, tak aby tych plastików zwyczajnie w naszej naturze krążyło mniej.